Jesteśmy po przerwie. Ja tu mam zawsze dobry ubaw rano, bo oni próbują mnie po prostu obudzić, słuchajcie. Natomiast przeszłam swoimi oczętami na książkę i na to, co tutaj jest do zaproponowania, jeżeli chodzi o miłość i serdeczne związki. Tak jak zawsze mówię, że musimy zacząć od samych korzeni, czyli też to, co przeczuwacie, że być może byliście wykorzystywani w innych swoich inkarnacjach, w związkach. Nie wiem, że wasze życie upływało na wielkim bólu, na rozpaczy, na niezrealizowaniu, bo czasami spotykam się z osobami, które mówią, w tym życiu tak naprawdę mam wszystko, mam dom, mam cudownego męża, a cały czas mam straszny lęk, że mogę to wszystko stracić. No i takie właśnie gdybania nasze biorą się z poprzednich inkarnacji. Różne są metody, moi drodzy, żeby na początku zająć się poprzednimi życiami i zrobić sobie całkowity porządek, a inna ścieżka mówi o tym, na początku ty ogarnij to życie, a dopiero potem zajmij się swoimi jakimiś innymi istnieniami. Szczerze powiedziawszy, ja się zastanawiam, która wersja jest pozytywna. Myślę, że dla każdego jest to bardzo indywidualny wybór. Ja chyba, jak zaczynam sobie przypominać, to ja jednak robiłam porządek z tym życiem tu i teraz. I okres prenatalny bardzo trudny, potem wczesne dzieciństwo do 7 roku życia to po prostu było mnóstwo, mnóstwo bardzo silnych programów autodestrukcyjnych i destrukcyjnych. No wiadomo, od kogo dostajemy takie programy, <clears throat> z tego co widzimy w naszym codziennym życiu. <clears throat> Tu główna afirmacja jest taka: otacza mnie miłość, kocham, pozwalam się kochać i jestem kochany. Bardzo prosta afirmacja. Zobaczyć, że w tej afirmacji, czy w tych afirmacjach, które proponuje ta książka, nie ma słowa ja, Edyta. Tak, kocham siebie, pozwalam siebie kochać, jestem kochany. Tylko tutaj jest bez tego, bez tej pierwszej osoby. Ważne jest, żeby właśnie zrobić listę swoich przekonań. I jakie tutaj mamy propozycje? Na przykład, jeżeli chodzi o związki, boję się odrzucenia. Identyfikujesz się z tym, czy nie? Jeżeli tak, wpisz sobie, że to jest twój na pewno dylemat. Miłość nigdy nie trwa długo. No, ja na przykład się z tym nie identyfikuję, absolutnie. Czuję się w potrzasku, jak jestem zakochana. No, czujecie się czy nie? Piszcie sobie tak lub nie. Miłość mnie przeraża. Dlaczego? Bo jest zobowiązaniem jakimś? Też piszcie. Przeraża was, czy was nie przeraża? Czy jednak jest to cudowny błogostan?
Wszystko muszę robić tak, jak chce ktoś inny. Czyli tutaj, zobaczcie, lęki przed tak naprawdę manipulowaniem naszą osobą. No i teraz, jest to w waszym sercu? Czujecie niepokój, kiedy to czytam? Czy jednak spokojnie przychodzi to obok was i nie macie z tym żadnego dylematu? Jeśli zajmę się sobą, mój partner mnie opuści. Prawda czy fałsz w waszym życiu? Też spisujcie sobie to absolutnie. Jestem zazdrosny. No jesteście czy nie jesteście zazdrośni, bo to też jest bardzo ważne. Nie potrafię być sobą, czyli cały czas udajecie w związku. Nie chcecie odkryć tak naprawdę. Chcecie być albo zawsze doskonali, albo, tak jak mówię, ukrywacie się zupełnie pod inną maską takiego braku otwarcia. Nie chcę takiego małżeństwa, jakie mieli moi rodzice. To dosyć często się zdarza, takie stwierdzenie, że rzeczywiście nie chcemy mieć takiego galimatiasu, jak był w naszej rodzinie. Kolejne stwierdzenie, nie umiem kochać. No, tutaj się zastanówcie, kochani, czy rzeczywiście to, co wyrażacie, jest miłością, a może jest to jednak przyzwyczajenie, a może jest to chęć po prostu przywłaszczenia kogoś. Boję się bólu. No wiadomo, że ból zazwyczaj kojarzy nam się ze stratą jakiejś osoby i z tego, co ja widzę w związkach, najczęściej jest tak, że zawsze są negocjacje, kto pierwszy umrze, prawda? Żona mówi, nie, ja pierwsza umrę, bo nie chcę, żebyś widział jak, bo nie chcę ja widzieć, jak ty umierasz. A on mówi, nie, to ja chcę umrzeć pierwszy, bo ja nie przeżyję, jak ty umrzesz. No. Przy tym oczywiście, że pojawia się ból. Zawsze po stracie najbliższej osoby mamy smutek. Nie potrafię odmówić ukochanej osobie, co oznacza znowu, że jesteśmy w pewien sposób służącym do dziesiątej potęgi. Wszyscy mnie opuszczają. To stwierdzenie zazwyczaj pojawia się wtedy, gdy cały czas staramy się robić tak, żeby wszystkim było dobrze. Jeżeli czegoś nie zrobimy, cała rodzina się na nas, kochani, obraża. Dziękuję, Jasiu. Cała rodzina się na nas obraża i my w pocie czoła codziennie staramy się dopełnić każdego wymagania, które jest nam stawiane na naszej drodze. Jeżeli większość tych stwierdzeń pasowała do Was, macie bardzo dużą pracę przed sobą, naprawdę. Bo przy każdym takim stwierdzeniu tak naprawdę powinna być utworzona afirmacja.
Tak jak wiecie, wiele książek też proponuje pracę z lustrem. To znaczy można oczywiście wizualizować sobie, kochani, lustro, ale ja proponuję po prostu spojrzeć w nasze lustro łazienkowe, albo w pokoju, albo w przedpokoju, popatrzeć na siebie swoimi oczętami i powiedzieć: kocham i akceptuję siebie. Nie muszę być w toksycznych związkach, nie muszę być ofiarą, ale również nie muszę być katem. Dotąd mówimy to, aż nie sprawia nam to problemu, żebyśmy patrzyli we własne oczy, bo na początku będzie ten dylemat, żeby cały czas patrzeć w swoje odbite oczęta. I to tak od tego, kochani, zacznijcie, bo nie ma co się rzucać na inne rzeczy, jak tak naprawdę mamy podstawy zupełnie rozwalone. Nie można wybudować domu tak naprawdę na starych fundamentach, jeżeli do końca jeszcze nie są odpowiednio, nie był przeprowadzony przegląd, bo tam zawsze coś może się nam wykruszyć. Ale zobaczymy, o co pytacie. Kochana wróżko, bardzo uwielbiam to stwierdzenie. Chciałam się zapytać o mojego męża Zbigniewa, urodzonego 31 listopada 51 roku. Czy on jest wobec mnie uczciwy? Dziwnie się zachowuje, unika rozmów i mojej osoby. O to pyta Irena, urodzona 18 marca 53 roku. <clears throat> To od razu już, znaczy tak, <laughs> patrząc po